Witam Was bardzo serdecznie w Wielki Wtorek z Kościoła Świętej Trójcy w Szczecinie. Znajdujemy się w bardzo specyficznym momencie Wielkiego Tygodnia, gdzieś pomiędzy Niedzielą Palmową a Wielkim Czwartkiem. Jeszcze 2 dni temu, symbolicznie, stawaliśmy razem z wiwatującym tłumem u bram Jerozolimy, aby wołać Hosanna, Hosanna synowi Dawidowemu. I być może potrafiliśmy się realnie i rzeczywiście odnaleźć w radości tamtego tłumu. Ale być może udziela nam się ogromna ambiwalencja tego dnia, bo gdzieś z tyłu głowy przypominamy sobie i mamy tą świadomość, że już za niedługo będziemy stać w innym tłumie, który wołał ukrzyżuj go. I być może tam, w tamtym tłumie również będziemy mogli siebie samych odnaleźć. Co działo się pomiędzy Niedzielą Palmową a Wielkim Czwartkiem, który przeżywamy często bardzo głęboko i już za niedługo będziemy sobie przypominać ostatnią wieczerzę, modlitwę w Getsemane czy wydarzenia z dziedzińca arcykapłana Kajfasza. Poniedziałek, wtorek i środa. Ewangeliści synoptyczni, czyli Mateusz, Marek i Łukasz, opowiadają nam o tym, jak Jezus wstępuje do świątyni. I co się tam dzieje? Posłuchajcie, czytam Ewangelię według świętego Mateusza. I wszedł Jezus do świątyni i wyrzucił wszystkich, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni, a stoły wekslarzy i stragany handlarzy gołębiami powywracał. I rzekł im, napisano, dom mój będzie nazwany domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. I przystąpili do niego ślepi i chromi w świątyni, a on ich uzdrowił. Arcykapłani zaś i uczeni w piśmie, widząc cuda, które czynił, i dzieci, które wołały w świątyni i mówiły Hosanna synowi Dawidowemu, oburzyli się i rzekli mu, czy słyszysz, co one mówią? A Jezus rzekł do nich, tak jest. Czy nigdy nie czytaliście z ust niemowląt i ssących zgotowałeś sobie chwałę? I opuściwszy ich, wyszedł z miasta do Betanii i tam zanocował.
Jezus wszedł do świątyni. Do świątyni wypełnionej handlarzami. Handel stał się rzeczywistością tamtych czasów. Handlarze oczekiwali z wołami, baranami i gołębiami na pielgrzymów przybywających do miasta na święto Paschy. Przedsionek świątyni zamieniał się wówczas w prawdziwe targowisko i rzeźnię. Święte miejsce stawało się źródłem zysku i dobrego interesu dla handlarzy. Z sytuacji takiej korzystali także liczni pielgrzymi, którzy nie musieli zwierzyny prowadzić ze swoich domostw, ale mieli tę świadomość, że mogą zakupić ją na miejscu i wówczas złożyć ofiarę całopalną lub dziękczynną. Kapłani zadowoleni byli również, bo dla nich to się także wiązało z pewnymi doraźnymi korzyściami. Część składanych ofiar stawała się przecież ich własnością. Świątynia na jakiś czas straciła na czci i świętości. Rzeź zwierząt i ofiary całopalne oraz dziękczynne stały się ważniejsze i ta otoczka, która miała miejsce od tej bezpośredniej, osobistej relacji z Bogiem. Ludzie uważali, że sam rytuał całopalenia może zapewnić im błogosławieństwo na kolejny rok. Czy przedstawiony nam przez ewangelistów obraz Jezusa, który tam w świątyni zachowuje się tak, a nie inaczej, jest nam bliski? Czy potrafimy w tym obrazie odnaleźć samych siebie, tak samo jak w innych wydarzeniach Wielkiego Tygodnia? Przecież przez najbliższe dni będziemy sobie mówić o tym, co to znaczy być zdradzonym. Kto z was, kto z nas nie potrafi rozpoznać samego siebie w tej emocji, w tym uczuciu? Będziemy mówić o tym, co to znaczy być samotnym i opuszczonym nawet przez najbliższych i przyjaciół. Co to znaczy być nierozumianym, co to znaczy być wzgardzonym i wyszydzonym. Co to znaczy bać się, tak bardzo się bać, że w modlitwie wołamy: Ojcze, jeśli jest to możliwe, odsuń ode mnie ten kielich. I w tych wydarzeniach Wielkiego Tygodnia będziemy odnajdywać samych siebie, swoje życiowe sytuacje, swoje pytania, wątpliwości i emocje. Czy wydarzenia ze świątyni potrafią do nas równie mocno przemówić?
Jestem przekonana o tym, że część chrześcijan chciałoby pozbyć się tego obrazu z Ewangelii, że on jakby nie pasuje do obrazu Zbawiciela pełnego miłości i dobroci, sadzającego na kolanach na przykład dzieci. Nie potrafimy sobie bardzo często poradzić z taką emocją jak złość. Odczłowieczamy ją i często traktujemy w takich kategoriach grzechu. Nie potrafimy posklejać tych powywracanych straganów w świątyni z uzdrowieniami i wskrzeszeniami. Dlatego unikamy tej historii. Tymczasem ten obraz jest nam bardzo potrzebny i pokazuje nam, że wszystkie emocje, które przeżywamy, są ważne. I że mamy prawo reagować, gdy dzieje się krzywda. I Jezus pokazywał to wielokrotnie, nie tylko wówczas w świątyni. Chętnie bym z wami teraz porozmawiała. Na przykład o rozmowach Jezusa ze swoją własną rodziną, ze swoją własną matką, czy z faryzeuszami. Żebyśmy mogli te rozmowy przeanalizować pod kątem emocji, które przeżywał Jezus. Ale dzisiaj jesteśmy z Jezusem w Jerozolimie. Jesteśmy w świątyni i razem z Nim przeżywamy to, co ma tam miejsce. Świątynia, przypomnę, przez Żydów była uważana za miejsce, w którym mieszka sam Bóg. Oni tak wierzyli. Ludzie zrobili z niej targowisko, czy jak Jezus potem sam to nazywa, jaskinię zbójców. Jedni zrobili to dla zysku, inni przytakiwali temu dla własnego komfortu, bo tak było im wygodniej. Jezus, kiedy to zobaczył, kiedy tego doświadczył, nie pozostał obojętny. Wyraził to wszystko, co się działo gdzieś głęboko w nim. Czuł złość i zareagował. Jest to prawdziwy, najprawdziwszy obraz. Wiemy, jak wypowiada się sam Jezus o świątyni. I wiemy, że za chwileczkę powie słowa o tym, że ta świątynia może zostać zburzona, a on w 3 dni ją odbuduje. I pamiętamy to zaskoczenie tych, którzy go słuchali. I to niezrozumienie. Ale zdajemy sobie sprawę również, że Jezus mówił wówczas już o zupełnie innej świątyni. Wiemy, że te słowa doprowadzają do pewnego rodzaju kryzysu, do konfliktu. Boimy się tego słowa i uciekamy przed nim podobnie jak przed historią o wywróconych straganach w świątyni jerozolimskiej.
W języku polskim te słowa mają bardzo negatywne konotacje. Tymczasem konflikt i kryzys posiada w sobie niesamowity potencjał. Potencjał do zmiany na lepsze. Daje siłę, by tworzyć na nowo. Daje nowe możliwości i nowe perspektywy. Jezusowe nauczanie, a później również apostolskie, w tym Pawłowe, zmienia sposób myślenia o świątyni. To my się nią stajemy. Jako wierzący, wyznający wiarę w Boga, w Jezusa Chrystusa. Duch Boży mieszka w nas, w ludziach. Co to zmienia? No właśnie. Czy nie zdarza się tak, że inni w naszym życiu urządzają takie targowisko? Że inni nasze życie bardzo często traktują jak jaskinię zbójców? Że pozwalają sobie na działania, z których sami czerpią zyski? I teraz mam pytanie do nas wszystkich. Ile razy pozwalamy na takie zachowanie w imię tak zwanej chrześcijańskiej miłości, usprawiedliwiając innych, że przecież to w dobrym celu, bo ostatecznie przecież chodzi o to, żeby symboliczna ofiara została złożona. Albo ile razy pozwalamy na to, zauważając, że ludzie nas wykorzystują dla własnego wygodnictwa. No bo po co ciągnąć tą symboliczną zwierzynę z własnego domu, jak można ją kupić na miejscu? A więc po co korzystać z własnych zasobów? Jak można skorzystać z zasobów innych, z zasobów twoich, moich? A my w imię chrześcijańskiej miłości bierzemy to na siebie i pozwalamy na to, bo przecież chodzi o cel, o to, by wszyscy mogli złożyć ofiarę, symboliczną ofiarę. I nie zauważamy, że to, co dzieje się naszym kosztem, nie powinno się dziać. Że mamy prawo się na to nie zgodzić, bo twoje i moje życie jest świątynią, w której mieszka Bóg. Że ofiara została złożona raz na zawsze, a my mamy prawo powiedzieć dość. W chrześcijańskim pełnym miłości życia, pełnym miłości do drugiego człowieka życiu jest także przestrzeń dla takiej emocji jak złość. I jeśli tego nie zrozumiemy, pogrążymy siebie coraz bardziej. I tak naprawdę nikomu nie będziemy pomagać, ale doprowadzimy do eskalacji, do wybuchów tego wszystkiego, co tak pięknie w imię miłości w sobie odkładamy, co przemilczamy.
Może warto nauczyć się od Jezusa, że jeśli chcemy być prawdziwymi Jego naśladowcami, to mamy prawo do wszystkich emocji. Oczywiście do tych, które nie są przemocowe. Bo ta historia nie jest po to, aby próbować usprawiedliwiać przemoc czy niesprawiedliwość. Jeśli ktoś chciałby zrobić z niej narzędzie ku temu, to jest właśnie tym kimś, kto próbuje z naszego życia zrobić owo targowisko, który próbuje usprawiedliwić własne czyny w niewłaściwy sposób. Przypomina mi się historia pewnego mojego znajomego, który jest terapeutą. Kiedy ukończył studia na jednej z renomowanych, bardzo znanych szkół psychologicznych w Krakowie, otrzymał posadę w jednym z miejskich ośrodków pomocy rodzinie. Akurat ten ośrodek słynął z bardzo dobrej renomy. Miał bardzo dobry zespół, który ze sobą potrafił współpracować i naprawdę robili dużo dobrych rzeczy. Dlatego pamiętam, jak mi opowiadał, że było to dla niego taka wielka nobilitacja, to była dla niego, że mógł uczyć się na początku tej swojej drogi wśród takich mistrzów. I pamiętam, jak opowiadał, że był w tym ośrodku taki zwyczaj, że raz w tygodniu spotykali się tam na takie wspólne sesje, gdzie omawiali różne problemy, trudności i sprawy, którymi muszą się zająć. I opowiadał mi o tym, jak z niedowierzaniem patrzył, kiedy w czasie pierwszej takiej sesji, w której mógł brać udział, ci ludzie, którzy byli dla niego autorytetami, zaczynają się ze sobą kłócić, złościć, nie zgadzać ze sobą nawzajem. Opowiadał mi o tym, że stawał się coraz mniejszy i właściwie zastanawiał się, gdzie on trafił i co on tutaj robi. Pomyślał sobie, no może to tak na jednym spotkaniu. Później, kiedy była przerwa, mówił mi, że poszedł do takiej kuchni, która tam była i zobaczył, że dwóch mężczyzn, którzy jeszcze przed chwileczką nie zgadzali się ze sobą i dość energicznie wyrażali swoje emocje, piją razem herbatę i rozmawiają na spokojnie. I pomyślał sobie, że chyba z nim jest coś nie tak. Przez pierwszy miesiąc po każdej tej sesji miał ochotę uciekać. Po 2 miesiącach nie mógł się już doczekać następnego spotkania, bo zrozumiał, że to wyrażanie emocji, to wzajemne niezgadzanie się nie jest przez nich odbierane personalnie i osobiście, ale oni coś z tym robią. Ten konflikt, który powstaje gdzieś tam w różnym rozumieniu rzeczywistości, staje się dla nich płaszczyzną do pracy nad danym problemem. Jest bardzo kreatywny, daje ogromną moc i siłę.
Jak traktujesz tego rodzaju sytuacje w swoim życiu? Uciekasz przed nimi? Zamykasz się, kiedy się przydarzą? Boisz się ich? Czy chcesz stawać naprzeciwko i pokazywać, że ten kryzys, ten konflikt jest po to, żeby być może otworzyć drzwi do zmiany na nowe? Jezus powoli zmieniał myślenie ludzi swojego czasu. To wymagało tego, żeby dokonywały się zmiany. Potrzebna była siła. Siła miłości, ale siła również konsekwencji i przekonania, że w imię miłości nie można pozwolić na wszystko. Nie można pozwolić na to, aby drugi człowiek czerpał z nas zyski, czy, broń Boże, traktował nas przemocowo. W wydarzeniach ostatnich chwil życia Jezusa Syn Boży pokazuje nam, jak bardzo staje przeciwko przemocy. Mówimy o tym najczęściej, że był jak baranek na rzeź prowadzony. I tak, jest to prawda. Ale nie zapominajmy jednocześnie o innych tekstach, o innych fragmentach, o innych historiach z tych samych wydarzeń. Na przykład o tej zapisanej w Ewangelii Jana w 18 rozdziale od 20 wiersza, gdzie Jezus zadaje bezpośrednie pytanie do żołnierza, który go krzywdził: dlaczego mnie bijesz? Posłuchajcie. W Ewangelii Jana, tak jak powiedziałam, mamy napisane takie słowa. Odpowiedział mu Jezus: ja jawnie mówiłem światu, ja zawsze uczyłem w synagodze i w świątyni, gdzie się wszyscy Żydzi schodzą, a potajemnie nic nie mówiłem. To Jezus powiedział do arcykapłana, który zapytał go o jego naukę i o jego uczniów. I zadał mu wówczas pytanie: dlaczego mnie pytasz? Pytaj tych, którzy słuchali, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co ja mówiłem. A gdy on to powiedział, jeden ze sług, który tam stał, wymierzył Jezusowi policzek, mówiąc: tak odpowiadasz arcykapłanowi? Jeżeli źle zrozumiemy przesłanie Ewangelii, to powinniśmy dokończyć ją w inny sposób. Jeżeli źle zrozumiemy przesłanie Ewangelii, to będzie dla nas jasne i oczywiste, że w takim razie, jeśli ten sługa uderzył Jezusa w jeden policzek, to zgodnie z nauką Jezusa ten powinien nastawić drugi.
Ale jesteśmy w błędzie, bo nie tego Jezus uczył w kazaniu na górze, nie tego nauczał, gdy tłumy podążały za Nim. Jeśli ktoś w ten sposób rozumie nauczanie Jezusa, jest w błędzie. Bo to, że nastawiasz drugi policzek, nie oznacza, że pozwalasz, aby drugi człowiek cię nie szanował. I Jezus to pokazuje w momencie największej próby. Posłuchajcie, w Ewangelii Jana tak czytamy. A gdy on to powiedział, jeden ze sług, który tam stał, wymierzył Jezusowi policzek, mówiąc: tak odpowiadasz arcykapłanowi? Odrzekł mu Jezus: jeżeli źle powiedziałem, udowodnij, że źle. A jeśli dobrze, czemu mnie bijesz? Życzę nam, żeby te wydarzenia Wielkiego Tygodnia, które opisują ewangeliści synoptyczni, które związane są z tak zwanym wypędzeniem przekupniów ze świątyni, ale które związane są z tym, że Jezus pokazuje nam, że prawdziwy człowiek to ten, który przeżywa również takie emocje jak gniew i złość. Że prawdziwy człowiek to ten również, który mówi stop wtedy, kiedy ktoś stosuje wobec niego przemoc. Jeśli ktoś traktuje go niesprawiedliwie. Że to jest człowiek, który zadaje pytania. Życzę nam, żeby te opowieści nie były przez nas odpychane na bok. Żebyśmy nie starali się jako chrześcijanie w imię miłości wymazywać ich z Ewangelii, ale żebyśmy się od tych historii i z tych historii wiele uczyli. Żebyśmy potrafili zrozumieć naszego Mistrza i samych siebie. Żebyśmy potrafili szanować siebie. Nie pozwalać, aby inni robili z nami to, co im się podoba dla własnego zysku i dla własnych korzyści, bo jesteśmy świątynią, w której mieszka Bóg. Życzę nam, abyśmy potrafili wyznawać i żyć według największego przykazania, które brzmi: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jak siebie samego. Nie jest tam napisane: miłuj bliźniego swego bardziej niż siebie samego. Niech to przesłanie Wielkiego Wtorku daje nam dużo do myślenia i skłania do głębokiej refleksji, tuż u progu innych emocji, odczuć, w których będziemy się próbowali odnaleźć. Amen.